Hejka, z tej strony Koteczka 23 i na początku chciałam Was serdecznie zaprosić do wsparcia mnie na Tipply. Link znajdziecie w opisie. Dziękuję także tym kilku osobom, które zdecydowały się mnie wesprzeć, ponieważ takie wsparcie bardzo mnie motywuje do nagrywania kolejnych teorii Sowiego Domu. Zapraszam Was także na serwer Kartonkowen, gdzie znajdziecie różne kreskówki z napisami, w tym chociażby trzeci sezon Sowiego Domu. Przy okazji, jeśli chodzi o trzeci sezon Sowiego Domu, przypominam, iż premiera ostatniego odcinka, czyli Watching and Dreaming, odbędzie się 8 kwietnia po angielsku. My oczywiście w ciągu 2-3 dni postaramy się zrobić napisy. Przypominam, iż nieznana jest na ten moment data premiery polskiego dubbingu trzeciego sezonu. Jeżeli będzie coś wiadomo, no to ja Wam dam znać na społeczności. Osobiście no po prostu uważam, że oni czekają, aż wyjdą wszystkie te trzy odcinki, żeby je potem po kilku miesiącach wypuścić naraz. Jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, jest on na podstawie angielskiego filmu z kanału Casirum. Link do niego znajdziecie w opisie, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. No więc zacznijmy od początku, a dokładniej od sceny, w której widzimy Kamilę coś gotującą. Na tablecie jest zdjęcie dziewczyny, a dokładniej Anny i napis „Dziewczynka zaginęła w świecie żab”. To jest oczywistym odniesieniem do płazowyżu. Wiele osób pisało mi o tym w komentarzach. Czy zauważyłam to? No i tak, zauważyłam to. To było bardzo widoczne. Amity postanowiła najwyraźniej zrobić dobre pierwsze wrażenie na swojej przyszłej teściowej i zrobić jej herbatę. Szkoda, że nie bardzo jej to wyszło, bo torebka jest na zewnątrz kubka, a nie wewnątrz. No ale cóż, liczą się intencje, prawda? Pamiętacie przedstawienie Romea i Julii z pierwszego odcinka? Otóż Luz zachowała przebranie, ponieważ możemy je dostrzec w piwnicy. Jeśli chodzi o piwnicę w domu Nocedów, mamy tam także pudełko z napisem Meny, czyli imieniem ojca Luz, jak się później dowiadujemy. Pewnie są tam jakieś po prostu pamiątki po nim. Nad pudełkiem jest zdjęcie ślubne rodziców Luz. Mamy też flagę Republiki Dominikańskiej i Puerto Rico, co oznaczać może, iż Luz jest z obu tych narodowości. Mamy też pokrowiec na gitarę z flagą B. Kto wie, być może właśnie należała ona do Maniego. W samym domu Nocedów możemy zobaczyć także kilka notatek porozrzucanych po domu. Luz za pomocą prezentacji ujawnia się przed Kamilą, iż jest biseksualna. Co ciekawe, Kamila już w odcinku Wczorajsze Kłamstwo miała na lodówce magnes z flagą biseksualną, więc mogło to oznaczać, iż ta wie o orientacji córki i po prostu czeka, aż ta jej powie. Podczas jednej ze scen w domku, w którym był kiedyś portal, nasi bohaterowie narysowali swoje rodziny. Gus narysował tylko swojego tatę, co pokazuje nam, iż ten faktycznie ma tylko jednego rodzica. Z kolei Amity narysowała tylko swoje rodzeństwo wraz z Aladorem, co doskonale pokazuje wydarzenia w Chmury na horyzoncie, gdzie, no cóż, Odalia pokazała swoje prawdziwe oblicze, że tak powiem. Więc no, Odalia już się tak nie liczy dla niej i teraz najważniejsi są właśnie dla niej rodzeństwo i ojciec. Sam Hunter niestety nie narysował nikogo, ponieważ jak wiemy, jego jedyną rodziną był Belos.
Jednak kto wie, być może ostatecznie jego prawdziwym rodzicem stanie się na przykład Darius, z którym zdecydowanie jest bliżej od czasu, gdy pokazał mu, że nie jest ślepo posłuszny Belosowi, co widzimy chociażby w Hollow Mind, gdy ten na wzmiankę o Hunterze zareagował bardzo spontanicznie i wyrwał się do przodu. Hunter też oczywiście może zostać z Kamilą, w końcu Luz nazwała go rodziną. Koszulka Willow zawiera odniesienie do wodogrzmotów małych. Strój Flapjacka, który Hunter założył, z pozoru może wydawać się niewinny, jednak zwiastuje on poświęcenie Flapjacka na końcu. W jaki sposób, zapytacie? Otóż chodzi o kolor oczu, a dokładniej dwa różne kolory, co sugerować ma dwie dusze w jednym ciele, ponieważ dusza Flapjacka znajduje się później w ciele Huntera. Tak jak te dusze pożartych talizmanów mogliśmy zobaczyć w umyśle Belosa. Podczas próby odtworzenia portalu możemy dostrzec coś, co jest najprawdopodobniej czaszką szczura, a w odcinku Wczorajsze Kłamstwo mieliśmy gadające szczury, które zjadły jakieś tam magiczne ciastka, które tam Ida kiedyś zostawiła. A jak wiemy, do portalu potrzebna jest magia, więc no cóż, powiem tyle. Biedne szczury. Ślimak, którego widzimy podczas deszczu, jest odniesieniem do Besy, czyli ślimaka motyków z płaskowyżu. Piżamy, które noszą Luz i Amity, są ze sobą połączone, stanowią taki jakby jeden komplet. Luz ma spodnie od piżamy, a Amity ma koszulkę. Na szkolnej ławce Luz mamy wyryte E plus A, czyli no po prostu Luz plus Amity. Zakazy, które widzimy w szkole, obejmują rzeczy, które widzieliśmy, jak ta robiła w pierwszym odcinku, czyli dotyczy się to właśnie przywożenia tych węży do szkoły, tych jakichś rakiet, czy pająków, czy czegoś tam. Luz wciąż ma Tamagotchi, którego używa do komunikowania się z Amity. Jak wiemy, Hunter uwielbia wilki, ale czy widzieliście, że Gus uwielbia dinozaury? Możemy się tego domyślić poprzez wzory na koszulkach, które on nosi podczas trwania odcinka. Gus daje Hunterowi szansę ujawnienia się samemu w postaci serii książek, w której jeden z głównych bohaterów jest klonem, jednak reszta o tym nie wie. Co ciekawe, w późniejszej części odcinka mamy taki dialog.
Yeah, can't wait for that New Year's party.
Did you get to the last chapter?
Oh, Bailey is still hiding the fact that he's a duplicant and hyper-disguise. But Captain Avery is figuring it out.
I think he already knows, but...
No, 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 spoilers!
Odnosić się to może do For the Future, gdzie dowiedzieliśmy się, że Gus faktycznie wie o Hunterze, a Hunter, krzycząc spoilery, mógł odnosić się właśnie do tego, że my jeszcze nie powinniśmy wiedzieć, że Gus wie i to dopiero się stanie w kolejnym odcinku. Kamila i Manny byli fanami książki Galaxy Frontier. Sam Manny miał nawet cosplay jednego z głównych bohaterów, no i widzimy, że najwyraźniej poszli razem na GalaxyCon. Kamila dba o to, by zapewnić przyjaciołom Luz dobre wyżywienie, co pokazuje zestaw książek, które czyta.
Tam między innymi jest chociażby żywienie wampirów. Mamy też książkę o różnych orientacjach, pewnie by wspierać Luz. Też wokół niej są porozrzucane różne kupony, co jest oczywiste, że no po prostu stara się jakoś zapewnić im wyżywienie, a wiadomo, tam szóstka dzieci to nie przelewki. Sweter jednego gościa w wspomnieniach Kamili, czy też koszmarach, jest nawiązaniem do Charlie'ego Browna, czyli jednego z bohaterów Fistaszków. W pokoju Kamili na ścianie wisi to samo zdjęcie, które Luz zabrała ze sobą na Wrzące Wyspy.
Na ścianie wisi także zdjęcie Kamili i Vi w formie bazyliszka.
Na szafce nocnej możemy dostrzec bransoletkę w kolorach biseksualnej flagi oraz oprawioną w ramkę skórę węża, którą Luz znalazła w dzieciństwie. Pośród różnych naszywek na bluzie Huntera możemy dostrzec naszywkę z tęczą w kolorach biseksualnej flagi, co może właśnie oznaczać, iż Hunter jest biseksualny. Jeśli chodzi jeszcze o tą aplikację, dzięki której uczą się oni wszyscy tam hiszpańskiego, jest ona nawiązaniem do aplikacji, dzięki której możesz normalnie się uczyć angielskiego, czyli Duolingo. Belos łatwo opętał Huntera ze względu na to, iż ten dotknął jego mazi zranionym palcem i ta maź wniknęła w jego ranę. No nawet później, gdy Hunter odrywa plaster, widzimy, że z rany sączy się ta maź Belosa. W sklepie, którzy odwiedzają nasi bohaterowie, są na sprzedaż magiczne karty ze świata demonów, które również pojawiły się we wcześniejszej części odcinka podczas próby odtworzenia portalu. W tym samym sklepie mamy również na środku, że tak powiem, trzy różne stroje. Pierwszy strój jest nawiązaniem do Earthbound, czyli japońskiej gry komputerowej. Drugi nie wiem, czy jest do czegoś nawiązaniem. Trzeci jest mundurkiem szkolnym z anime Little Witch Academia, które swoją drogą jest właśnie bardzo podobne do Sowiego Domu. Masza jest osobą niebinarną. Możemy to stwierdzić chociażby na przykład po kolorze paznokci, które są pomalowane na wzór flagi osób niebinarnych. Oraz na plakietce jest napisane, że używa they, them, czyli zaimków, które osoby niebinarne używają w języku angielskim. Jeśli chodzi jeszcze o Maszę, no to jeżeli przypomnimy sobie, iż razem z Vi poznały się na obozie, na który wysyłało się dzieci, by je, że tak powiem, unormalnić, no to zdamy sobie sprawę, że rodzice po prostu stwierdzili, że wyślą tam swoje dziecko ze względu na to, iż jest właśnie tą osobą niebinarną, co rodzice mogli uznać, że nie jest to zbyt normalne. Więc no troszeczkę smutna historia. W albumie Willow Możemy dostrzec, że Luz puściła swoim przyjaciołom film Hocus Pocus, czyli film o trzech wiedźmach z Salem, które przed laty zostały powieszone właśnie tam za bycie wiedźmami i tam zjadały dzieci czy coś takiego. Co ciekawe, sama historia, same wiedźmy pochodzą z czasów Filipa i Kaleba. Luz według fotografii dostała moment na plaży dla odpoczynku, o którym mowa była w drugim sezonie. Wtedy był to żart sytuacyjny, gdyż faktycznie Sowi Dom nie mógł sobie pozwolić na taki odcinek i kolejne tam chyba 20 przygód. Serduszka obok zdjęć mają kolory flagi biseksualnej oraz no tam lesbijek. W klinice weterynaryjnej u mamy Luz możemy dostrzec zdjęcie gęsi z dzwoneczkiem. To wygląda jak jeden z talizmanów z odcinka Hunting Palisman. W samej klinice znajduje się także ulotka z Hopadajaszem z Płazowyżu, a sama Luz w notatniku ma narysowaną kijankę z kokardą w wiaderku, co jest oczywistym nawiązaniem do Poli z Płazowyżu. Maski Huntera i Luz to podobizny króla oraz Hootiego. Co ciekawe, na początku odcinka na pudełku z bandażami również pojawiły się ich podobizny. W chwili, gdy Hunter i Luz wchodzą do piwnicy, Hunter wypowiada takie zdanie.
All right, Belos. What's about to happen should be relatively painless, if you just do what we say.
That's right.
Jest to dokładnie to samo, co powiedział on przy pierwszym spotkaniu z Luz i Idą w pierwszym odcinku drugiego sezonu.
Hello, criminals. What's about to happen should be relatively painless, if you just do what I say. Because
W chwili, gdy Hunter i Luz wychodzą z piwnicy, widzimy w cieniu Huntera rogi, co jak się okazuje jest zapowiedzią do tego, iż Belos opętał Huntera. Z kolei cień Luz wydaje się być przebity, więc czy jest to nawiązanie do tego, że Luz może umrzeć w finale? Zapraszam Was do teorii, którą zrobiłam jakiś czas temu, czyli czy Luz faktycznie może umrzeć w trzecim sezonie. Sama teoria została nagrana przed emisją Thanks to Them, więc nie znajdziecie tam odniesień z tego odcinka. Jednak mimo wszystko zapraszam Was do obejrzenia, ponieważ jak wiemy został jeszcze jeden odcinek, w którym wszystko się może wydarzyć. Na kubku Kamili jest podobizna Garfielda, czyli znanego nam rudego kota z kreskówki o tej nazwie. Gusowi w końcu udało się zjeść płytę tak jak chciał w pierwszym sezonie. Mamy także nawiązanie do Nintendo Switch i PlayStation 4. Naszyjnik, który Amity nosiła do tej pory, właściwie no głównie w drugim sezonie, jak się okazuje jest naszyjnikiem Hekate. Na laptopie Luz widzimy, że jej nazwa użytkownika to Friend of Owls and Titans. Sama też narysowała swoją tapetę.
Niektóre ikonki na pulpicie Luz są nawiązaniem do różnych gier, jak na przykład ikonka z kurą jest nawiązaniem do gry Stardew Valley, kolejna ikonka to Hollow Knight i mamy też jeszcze do Hadesa. Literka W w kostiumie Willow została przeszyta przez Huntera. Wśród publiczności kibicującej Gusowi mamy kostium Grime'a czy tam Dyma z Amfibii. Dziewczyna, która pojawiała się w odcinku Wczorajsze Kłamstwo, która tam nie przepadała za Jacobem, no i znała Idę, pojawia się w kostiumie baleriny. No i oczywiście sam Jacob też się pojawia na chwilę. Niestety nie miał jakiegoś większego udziału. Jak widzimy na marionetkach płaszcz, który ma Caleb, jest płaszczem, który Belos nosił w finale drugiego sezonu. Kukiełki pokazują nam także, iż już wtedy Filip pisał swój dziennik, który no później czyta Luz. Na filmowym pamiętniku Luz mamy spojrzenie na jej pokój, gdzie są porozwieszane różne plakaty, które są nawiązaniem do kolejnych anime. Miecz, który trzyma Luz, może być na przykład jakimś nawiązaniem do Shiry. Co ciekawe, Luz mogła używać glifów, gdy była blisko krwi Tytana. Wiele osób zastanawia się, dlaczego w pierwszym sezonie nie mogła tego zrobić, skoro miała żywego Tytana obok siebie. Jedną z opcji jest to, iż był po prostu za młody wtedy i to nie działało w ten sposób. Może to być też tak, że nie tyle co sam Tytan działa na otoczenie, a po prostu już jego szczątki. No krew emanuje energią, dzięki której glify działały. Nawet jaskinia w Jeziorze Zaćmienia była zrobiona z żył Tytana. Sam król swoją osobą być może nie jest w stanie wpłynąć na otoczenie, albo chociażby faktycznie jest to zależne od tego, na jakim etapie rozwoju jest. No bo jednak krew, o której my tu mówimy, której oni wszyscy używali, pochodzi od Tytana, który nie żyje od bardzo, bardzo dawna. Hunter i Luz jako nawiązanie do braci Wittebane. No więc nasze rodzeństwo Noceda ma dość kilka podobnych scen z rodzeństwem Wittebane. A więc pierwszą taką sceną chociażby jest scena na początku odcinka, gdzie oni tuż po małej rozmowie stoją sobie razem, patrzą sobie na swoich przyjaciół i wyglądają właśnie tak jak Filip i Caleb w dzienniku Filipa. Kolejną sceną, taką nawiązaniem, kolejnym takim nawiązaniem może być scena, w której oni stoją w progu tych drzwi razem z maskami i brońmi, gdy poszli szukać Belosa. Przypomina ona bardzo jeden obraz w umyśle Belosa. Kolejną sceną jest jeszcze scena, gdy Luz przytula opętanego Huntera. To scena bardzo podobna do kolejnego obrazu w umyśle Belosa, gdzie Caleb przytula właśnie Filipa pod wpływem klątwy. No więc jeżeli nasze rodzeństwo Noceda, że tak powiem, ma tyle podobieństw do braci Wittebane, myślę, że można ich nazwać pełnoprawnym rodzeństwem.
Etui na telefonie V jest nawiązaniem do miasteczka Halloween. Z kolei zawieszka z numerem 5 jest nawiązaniem do jej imienia, czyli numer 5. Korek w fiolce, w której mamy krew Tytana, jest wyrzeźbioną sową, co jest no kolejnym nawiązaniem do tego, iż Evelyn była faktycznie Clawthorne.
Słowa, które wypowiedział Belos, czyli żegnaj Evelyn, są nawiązaniem do tego, iż po prostu Belos, niszcząc Flapjacka, niszczy taki ostatni symbol miłości Caleba i Evelyn. Wiem, że tam niektóre osoby uważały, iż Evelyn mogła zostać zaklęta w palizman, jednak no to nie za bardzo się ze sobą klei, ponieważ jak wiemy, Flapjack, przedstawiając się Hunterowi, nie przedstawił się jako Evelyn, tylko właśnie jako Flapjack. Gdyby to była Evelyn, no to by się raczej przedstawiła jako Evelyn. W każdym razie, jak mówiłam, Flapjack jest takim symbolem miłości Caleba i Evelyn. Być może go razem wyrzeźbili, a może sama Evelyn mu go wyrzeźbiła jako prezent. Na przykład Evelyn mogła mieć taki sam palizman, tylko że żółty, który jest obecnie palizmanem ojca Idy. Calebowi mógł się na przykład spodobać jej palizman, więc ta wyrzeźbiła mu taki sam, tylko że właśnie czerwony. Jak wiemy, ptak, którym jest Flapjack, istnieje naprawdę. Jest to kardynał szkarłatny i co ciekawe, są jakby dwa rodzaje tego ptaka. Jeden jest żółty, tak jak właśnie palizman Dela, jest to samiczka, i jest też czerwony, tak jak właśnie Flapjack, i jest to samiec. Więc też ciekawe rozwiązanie poprzez to, że również ptaki są ze sobą połączone na przykład. Na bramie, która zamienia się potem w portal na Wrzące Wyspy, widnieje symbol z ptakiem, który przewijał się już kilka razy w serii. Jest to chociażby symbol poprzedniego Złotego Strażnika, który mieliśmy okazję zobaczyć w odcinku Any Sport in a Storm, gdzie Hunter postanowił sobie właśnie przyszyć ten symbol do peleryny. Symbol właśnie tego Złotego Strażnika poprzedniego jest zapożyczeniem symbolu miasta Graceville, z którego właśnie pochodzą Caleb i Philip. Gdy Hunter chwilowo odzyskuje kontrolę nad sobą, mówi o rzeczach, które chciałby zrobić. W tym wymienia to, że chciałby nauczyć się rzeźbić palizmany, co jest bardzo ciekawe, ponieważ jak wiemy z poprzednich odcinków, rodzina Clawthornów słynie z rzeźbienia palizmanów. Sam ojciec Idy był najlepszy w tym fachu, jednak przez to, co mu się stało, nie jest jakby no po prostu w stanie tego robić. Więc szuka kogoś, kogo mógłby przyuczyć do fachu. No i tym kimś może być właśnie Hunter, który nauczy się rzeźbić palizmany pod okiem jego i na przykład właśnie Idy.
Hunter po przebudzeniu się pyta, czy wszyscy inni są w porządku, co pokazuje, iż nie tylko wie, że no Flapjack się dla niego poświęcił, ale też no po prostu martwi się o innych i chce się upewnić, że nikogo więcej on nie skrzywdził. Hunter po opętaniu przez Belosa, no i poświęceniu Flapjacka ma teraz dużo więcej nowych blizn.
I kolor oczu zmienił mu się także z czerwonych na brązowe, ponieważ jest to kolor oczu Flapjacka. No i pomijając to, przypomina teraz jeszcze bardziej Caleba. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Przypominam jeszcze raz o wsparciu mnie na Tipply, a także o naszym serwerze kartonkowym. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Tymczasem ja się z Wami żegnam i jeszcze raz dziękuję za oglądanie.